ESKA Games.
Polacy nie gęsi swoje gry mają. W czerwcu do naszych komputerów trafi Call of Juarez, Więzy Krwi. To całkiem polska produkcja stworzona przez firmę Techland. To druga część historii pod hasłem Jak to się robi na Dzikim Zachodzie. Jest już dostępna nowa strona gry. Staraliśmy się, aby strona oddawała klimat prawdziwego Dzikiego Zachodu, a jednocześnie pozwalała ludziom wejść i poznać ponury i bezwzględny świat więzów krwi, tłumaczy Tomasz Gawlikowski z firmy Techland. Adres strony znajdziecie na eskagames.pl, a sama gra ukaże się pod patronatem Radia ESKA.
Gorąca nowość.
A teraz o pedałowaniu. Oczywiście, że to na świeżym powietrzu jest przyjemniejsze, ale tam nie można zrobić tego wszystkiego, co w grze Mountain Bike Adrenaline. Co powiecie na szalony zjazd po stokach gór skalistych lub skoki nad Wielkim Kanionem? Do wyboru jest 6 zawodników i mnóstwo rowerów, a każdy ma inne właściwości. W grze nie poczujemy wiatru we włosach, ale emocji nie zabraknie. Przy okazji można potrenować triki, które później zastosujecie na prawdziwym terenie. Galerię wideo z gry znajdziecie na eskagames.pl.
Short recenzja.
Zostajemy przy dwóch kółkach, ale zdecydowanie głośniejszych. Byliście kiedyś na wyścigach na żużlu, to wiecie, o jakim hałasie mowa. Speedway Liga to gra licencjonowana, dzięki temu w grze bawimy się występując w prawdziwych zespołach na co dzień jeżdżących w polskiej lidze. Mocną stroną gry, oprócz grafiki, jest ścieżka dźwiękowa. Nie tylko usłyszymy rewelacyjną muzykę, ale naturalne odgłosy prosto z toru żużlowego. To nie lada gratka, nie tylko dla fanów czarnego sportu, więcej o grze na naszej stronie.
Cyberplotki.
Czy będzie Wiedźmin na konsolę? Odpowiedź jeszcze parę dni temu wydawała się oczywista. Jasne, że będzie. Ale teraz pojawiło się ziarnko wątpliwości. Od wielu miesięcy zapowiadano przygody Geralta w wersji na Xboxa i PlayStation. Ostatnio jednak z obozu twórców dotarła nieoficjalnie informacja, że Wiedźmina Powrót Białego Wilka nie będzie. Polski producent CD Projekt oficjalnie się nie wypowiada w tej sprawie. Nie ma również komentarza firmy Atari odpowiedzialnej za dystrybucję światową gry. Naszym zdaniem to tylko plotka, nie ma co się martwić, pod koniec roku zagramy na konsolę w Wiedźmina. Chyba. A na razie galerię wideo z białowłosym znajdziecie na eskagames.pl.
Przed premierą.
Na naszej stronie znajdziecie również najnowsze obrazki z gry Mafia 2. Ma w niej znaleźć się wiele nowości. Jedną z nich ma być wybór nie tylko jednej rodziny. Do wyboru będą aż 3 frakcje. Po stronie jednej z nich będziemy się musieli opowiedzieć, co oczywiście będzie prowadziło do waśni z innymi. To od nas będzie zależało, jakie stosunki będą panowały między nami a innymi rodzinami. Na obrazkach z gry możemy podziwiać m.in. samochody, którymi jako prawdziwy boss będziemy objeżdżać swój rewir. Mafia 2 ukaże się jesienią tego roku.
Na topie.
Jedna z najpopularniejszych wirtualnych bijatyk doczeka się już szóstej edycji. Tekken, bo mowa o nim, ukaże się nie tylko na stacjonarne konsole Xbox i PlayStation, ale także na przenośny PSP. Co ciekawe, wersja na kieszonkową konsolę będzie miała dodatkowe poziomy i bonusy. Na naszej stronie znajdziecie galerię oraz wideo z Tekkena 6. Grafika jest oszałamiająca, a nam się łezka wokół kręci na wspomnienie tych kwadratowych postaci sprzed lat, kiedy graliśmy w Tekkena na automatach w salonie.
Przed premierą.
Powiemy otwarcie, ostatni film o Batmanie zrobił na nas ogromne wrażenie. To najlepsza z dotychczasowych produkcji. Na to samo liczymy przy najnowszej grze o wyrośniętym nietoperzu. W czerwcu ma ukazać się Batman Arkham Asylum. Na naszej stronie znajdziecie galerię i wideo z gry. Możecie również przeczytać, jakie wymagania sprzętowe musi spełniać wasz komp, żeby zagrać w najnowszego Batmana.